Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejna niedziela, bodajże już trzecia, tym razem dwudziesta niedziela zwykła, rok B, kiedy trwamy na medytacji, rozważaniu wielkiej mowy eucharystycznej Chrystusa, która jest zapisana i spisana przez świętego Jana w szóstym rozdziale jego Ewangelii. Jezus mówi wprost w tej swojej mowie, w tej dyskusji z Żydami, że On jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba. I czasami my wchodzimy w dyskusję na temat Eucharystii, na temat uczestniczenia w Eucharystii, ale też przyjmowania Komunii Świętej. I jest wiele osób w Kościele, które w ogóle nie przywiązują wagi do częstego karmienia się ciałem Chrystusa. Traktują to jako dodatek życia religijnego. Z przykrością musimy stwierdzić, że tak jest. Ale Chrystus dzisiaj mówi bardzo konkretnie. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało. Jezus mówi, ciało wydane za życie świata. Bardzo mocno już tutaj w tym tekście święty Jan łączy Eucharystię z tym, co się wydarzy dosłownie za pewien czas na Golgocie. Święty Jan, pisząc już swoją Ewangelię, no niemalże sześćdziesiąt lat po wydarzeniach, które się wydarzyły, też już ten tekst pisze jako bardzo teologiczny tekst. On też wiele rzeczy już przepracował, przemedytował. W jego sercu już na pewno się wiele wydarzyło. Z młodzieńca, z chłopca stał się już bardzo dojrzałym w sędziwym wieku mężem. Nie chodzi mi tu oczywiście o żonę, ale jako mężczyzna. I rzeczywiście ten tekst jest bardzo głęboki. I Jezus mówi, że jeżeli nie będziecie jedli syna, ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. To za moment powtarza. Ale Jezus nie mówi o jakimś symbolu. Jezus w tym tekście ewangelicznym nie mówi o jakimś obrazie, nie mówi o yy, tym, co będzie jakąś pamiątką, tak jak mówią kościoły protestanckie. Jezus mówi wprost, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego. Jakim to musiało być szokiem dla Żydów, kiedy słyszeli takie rzeczy, bo w ich wyobrażeniu, i gdybyśmy my nie byli ludźmi wiary, byłby to na pewno czysty kanibalizm. Ale spożywanie ciała Syna Człowieczego, czyli ciała Jezusa Chrystusa, ciała człowieka Boga, pod postacią chleba, ale Jego ciała i karmienie się Jego krwią jest tym, co daje życie wieczne. Jezus mówi, jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie są taki, jak jedli wasi ojcowie. Jest to chleb wyjątkowy. Rzeczywiście Eucharystia jest czymś wyjątkowym. Po to Chrystus pozostał z nami w Eucharystii, abyśmy mieli życie wieczne i aby rzeczywiście ten pokarm był dla nas tym, co wzmacnia nas na naszej drodze do nieba i oby nie stał się tym, przez co będziemy potępieni. Mam na myśli tutaj e, świętokradcze spożywanie Komunii Świętej. Więc żyjmy Eucharystią. Jak najczęściej przystępujmy do spowiedzi świętej, do której też zachęca nas Matka Najświętsza w Medjugorie. Ona mówi, żeby mieć nieustannie czyste serce. Po co? Abyśmy nieustannie mogli się karmić ciałem Chrystusa. Niech Eucharystia będzie w centrum naszego życia i naszej codzienności, do czego też zachęca nas Maryja w Medjugorie. Błogosławię Ci w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.